Cześć, Piotr z tej strony. Witam wszystkich na moim kanale. Dzisiaj postanowiłem nagrać dla Was filmik o projekcie Muzible, z tego względu, że no, nie było za dużo wydarzeń do tej pory, bo zespół klepał kod, ale już właśnie pojawia się pierwsza użyteczność, pierwszy element tego całego ekosystemu. Dlatego postanowiłem nagrać dla Was filmik o tym, jak wygląda cały ekosystem Muzible, co oni będą mieli do zaoferowania oraz jak będzie wyglądała użyteczność tokena. Ale zanim przejdziemy tutaj do szczegółów, na początek nota prawna. Musicie wiedzieć, że ja nie jestem doradcą inwestycyjnym i to, co powiem w tym filmie, nie może być traktowane jako rekomendacja inwestycyjna czy też porada inwestycyjna. To, co powiem, może służyć jedynie w celach edukacyjnych i informacyjnych, także należy o tym e, pamiętać. Dobra, a teraz już przechodzimy do szczegółów. Także cały ekosystem Muzible będzie się składał z kilku elementów. I pierwszym elementem właśnie, który już został, taka próbka właściwie jego została zaprezentowana, zresztą zaraz Wam to pokażę, będzie to live streaming w trzy D oraz streaming z odtworzenia w trzy D. Ten element jest już gotowy właściwie, ale pierwszy test odbędzie się dwudziestego drugiego maja lub też kilka dni później, w zależności od tego, czy Muzible zdecyduje się właśnie ten pierwszy streaming przeprowadzić na żywo, czy jednak ten pierwszy koncert, czy pierwszy streaming właśnie tego koncertu w technologii trzy D odbędzie się z odtworzenia. No bo wiadomo, że to będzie pierwszy testowy tak naprawdę streaming, no i wiele niespodziewanych rzeczy może wyjść w jego trakcie. I tutaj pierwszy ten streaming będzie z koncertu Don Guralesko z klubu Akademia we Wrocławiu. No i teraz pokażę Wam właśnie, jak mniej więcej wygląda ten, ta transmisja, czy ten streaming w trzy D. To wiadomo, że tutaj jest próbny, próbny tak by, tak, taki element. No i tu będzie jeszcze wnoszone pewnie dużo poprawek, że to będzie wyglądało lepiej, ale będziecie mogli sobie zobaczyć tutaj, jak wygląda to tak naprawdę, no i jak, jak tutaj zbierany jest głos. Jeżeli będziecie chcieli sobie sami zobaczyć i przesłuchać, no to wejdźcie sobie na Twittera, tutaj macie muzible kropka com, tak, małpka Muzible i możecie sobie sami tutaj zobaczyć kilka takich przykładów i sobie sam, sami sprawdzić, jak to wygląda. Dobra, teraz włączę, żebyście mieli podgląd na to, jak to wygląda i jak tutaj słychać głos.
No i dobra, ta taka próbka mi się wydaje, że wystarczy. Będziecie wiedzieli mniej więcej, jak to wygląda. Ja tutaj jeszcze oglądałem taki inny test, tylko teraz nie mogłem go znaleźć, gdzie nawet tam właśnie kelnerka czy kelner, bo tak niedokładnie było widać, czy to kobieta, czy mężczyzna, roznosi, tak, czy tam posiłki. Nawet było słychać właśnie ten jak tak by uderzenie talerza o stół, tak, czy położenie tego talerza na stół, także fajnie tutaj te wszystkie odgłosy są zbierane. No i sam jestem bardzo ciekawy, jak będzie wyglądał już ten taki prawdziwy streaming, no w zależności od tego, czy on będzie na żywo, czy, czy z odtworzenia ten pierwszy, ale na pewno będę oglądał i żeby zobaczyć naprawdę, jak to wygląda. Co tutaj jest ważne, to jest ważne to, że zespół mówi, że oni zrobili właśnie to jako pierwsi na świecie, także no, jest to istotne z tego względu, że jeżeli gdzieś pojadą zaprezentować ten swój właśnie jakby tą użyteczność, tak, czy ten produkt, tak to można nazwać, na jakąś konferencję międzynarodową, no to naprawdę będą mogli już pokazać, że oni taki streaming koncertu już przeprowadzili, jednego czy kilku, tak, czy nawet być może będzie się odbywał taki właśnie na żywo, będą mogli zaprezentować. No i to na pewno będzie miało duży wpływ na pozyskanie tak, jakichś znanych muzyków do, tutaj do, do tego projektu Muzible, no co oczywiście przełoży się na sprzedaż, rozpoznawalność i, i wzrost tego całego projektu, bo tak jak tutaj zespół też mówił na, na jednej z takich, nie, nie, jak to się nazywa, no z jednych takich aktualizacji tego, co się dzieje w projekcie, no że, że właśnie dużo projektów, które się pojawia na takich konferencjach, no to tylko zapowiadają, że coś zrobią i, i wszystkie konferencje wyglądają tak samo, że przyjeżdżają zespoły i opowiadają, co oni tam zrobią, ale jeszcze nic nie zrobili. No a tutaj, jeżeli już z-, przyjadą z gotowym projektem, przynajmniej w, cześć, w części, tak, bo to nie będzie jeszcze cały ekosystem gotowy, ale ten mm, pierwszy tam produkt będzie już gotowy, także no, pewnie będą całkiem inaczej e, traktowani, no i już będą mogli nawiązać em, czy to kontakty, czy nawet już podpisywać jakieś pierwsze e, umowy. Dobra, przechodzimy sobie dalej i tutaj głównym elementem całego ekosystemu będzie oczywiście dystrybucja muzyki za pomocą N F T na własnym marketplace. No i gdzie będzie można tam właśnie zakupić takie tokeny N F T.
a następnie nimi handlować. I wdrażanie tego elementu będzie rozłożone w czasie, gdyż wystartuje on z ograniczonymi funkcjonalnościami, a potem systematycznie będą do niego dodawane nowe funkcjonalności. No i oprócz tego Muzible będzie musiało podpisać umowę z każdym artystą na nową formę dystrybucji muzyki, czyli na dystrybucję muzyki w formie tokenów N F T. No i tutaj też jest istotne to, że właśnie w tym ekosystemie Muzible będzie miało swój własny marketplace. Tutaj też inne projekty muzyczne zapowiadały, że zrobią swój market, marketplace, ale niestety jak do tej pory chyba żaden tego nie zrobił. Także tutaj jeżeli Muzible znowu to zrobi, no to będzie miało kolejną przewagę nad innymi projektami. No i tutaj trzeba dodać, że Muzible korzysta ze swojego własnego wewnętrznego chaina, dzięki czemu będzie można handlować tymi tokenami N F T z muzyką na platformie Muzible bez kono-, bez konieczności ponoszenia opłat transakcyjnych na sieci Ethereum, co jak wiemy mało nie kosztuje, a dlatego właśnie, że będzie tutaj Muzible korzystało z tego swojego własnego wewnętrznego chaina, to koszt nabycia takiego albumu będzie taki jak jego cena ofertowa, plus ewentualnie będzie jakaś niewielka opłata dla Muzible właśnie na tym, na tym marketplace. No i oczywiście te wszystkie nabyte N F T-ki będzie można trzymać sobie na platformie Muzible, ale w każdym dowolnym momencie każdy będzie mógł przenieść te N F T-ki właśnie z muzyką z platformy Muzible na swój portfel lub na inny marketplace typu na przykład OpenSea. No i to jak wiemy, Muzible jest właśnie budowane na tutaj sieci Ethereum. Także to jest też dosyć istotne, no bo jak wiecie, że opłaty na Ethereum są dość wysokie, ale w momentach, kiedy sieć jest obciążona, no to wzrastają też czasami do nawet niebotycznych rozmiarów. Także tutaj Muzible dzięki właśnie temu swojemu wewnętrznemu chainowi będzie wolny od tych wysokich opłat i od tych wahań gazu, który jest właśnie na sieci Ethereum. I tutaj trzecim elementem tego ekosystemu będzie rozszerzona rzeczywistość, która będzie elementem służącym do promocji muzyki. No i będzie to polegało na umieszczeniu różnego rodzaju tokenów. Być może będą to tylko, jeżeli chodzi o takie tokeny którymi będzie można handlować. To być może będą to tokeny M U S, być może będą te tokeny jakichś tam jeszcze partnerskich projektów, tego do końca nie wiadomo, no bo to wszystko pewnie będzie zależało, jak projekt się rozwinie, z kim będzie współpracował, jaki będzie miał partnerów, także tu du-, dużo od tego będzie zależało, ale będą właśnie umieszczane tokeny, tokeny pamiątkowe, tokeny muzyczne czy albumy muzyczne w formie N F T i one będą do zdobycia w różnych miejscach przy okazji promocji artystów czy też tras koncertowych. No i to będzie coś na zasadzie takiego, jak kiedyś było łapanie Pokemonów, gdzie trzeba było się udać w konkretne miejsce w danym mieście, aby zdobyć Pokemona. No i podobnie będzie tutaj w przypadku Muzible, gdzie no, trzeba będzie być pierwszym w określonym miejscu lub jednym z kilku lub kilkunastu osób, w zależności od ilości tokenów czy też albumów muzycznych, które będą przeznaczone do zdobycia. No i będzie tutaj właśnie ten element konkurencji, no bo jak się spóźnisz, to będziesz musiał się obejść smakiem. No i powiem Wam, że jest to bardzo fajna rzecz, bo ludzie lubią taki element konkurencji i jak komuś się uda zdobyć taki właśnie token czy album mu-, muzyczny, no to zaraz oczywiście się będzie tym chwalił na mediach społecznościowych. Inni oczywiście będą trochę rozżaleni, którym się nie udało tego zdobyć, no ale pewnie sobie postanowią, że w następnym tak, takim, czy, czy pojadą do innego miasta, żeby zdobyć taki token, czy tam album muzyczny i też się tym pochwalić. Oczywiście na pewno też takie tokeny czy albumy muzyczne będą miały swoją wartość, no i również będzie można na nich zarobić, jak się zdobędzie właśnie w takim konkursie czy w takiej promocji. I tutaj czwartym elementem będzie wirtualna rzeczywistość, w której dostępny będzie właśnie streaming muzyki, transmisję w trzy D czy poruszanie się po metaversie Muzible. I w tym metaversie Muzible będzie zbudowane takie miasto, gdzie będzie można wchodzić do różnych klubów, aby brać udział w koncertach, czy to na żywo, czy też odtwarzać wydarzenia, które już się odbyły. No i oczywiście to będzie wszystko w technologii trzy D. Oprócz tego będzie dostępny czat, na którym będziemy mogli rozmawiać z innymi uczestnikami, którzy właśnie w tym samym momencie oglądają to same wydarzenie. No i takie wydarzenia będziemy mogli oglądać, czy to korzystając z komputera, laptopa, tabletu, smartfona. Będziemy mogli je wyświetlać na telewizorze, czy też korzystać z, z okularów V R, żeby jeszcze bardziej poczuć się, jakbyśmy byli tam w środku i brali udział w tym koncercie.
Dodatkowo Muzible będzie oferowało dystrybucję biletów na koncerty w formie N F T-ków, alternatywne okładki czy teksty piosenek, oczywiście również w formie N F T. No i tutaj pamiętajcie, że to nie są jakby zamknięte, mm, zamknięta liczba takich mm, tutaj pomysłów na te właśnie dodatki, czy na, na te wszystkie tokeny N F T, no bo wiadomo, że jeżeli projekt będzie się rozwijał, to będą się pojawiały jakieś nowe pomysły, no i to będzie się oczywiście rozszerzało, także będzie można tutaj dokładać kolejne produkty, żeby po prostu no, jakby tą <clears throat> większą rzeszę ludzi przyciągnąć albo dać większą wartość właśnie dla osób, które są zainteresowane projektem, czy też są fanami muzyki. Teraz jeżeli chodzi o użyteczność tokena M U S, no to posiadacze tokenów M U S będą mogli kupować N F T-ki właśnie z muzyką na tym marketplace Muzible. Będą mogli kupować bilety na koncerty, otrzymywać zniżki na oferty dostępne na platformie muzible kropka com, mieć dostęp do zamkniętych i limitowanych puli N F T, będą mogli mieć dostęp do zamkniętych funkcji w ramach systemu ekosystemu Muzible, mieć szansę na otrzymywanie airdropów, no i będą mogli wchodzić w interakcję tutaj w metaversie Muzible. Dodatkowo będzie też możliwość stakeowania tokenów, no ale to już raczej nie jest taka użyteczność typowa tokena, tylko nagrody dla osób wierzących w projekt. No i wszystko jeszcze tutaj będzie zależało od tego, czy stejko-, stejkowanie będzie elastyczne, czyli czy będzie można odstejkować tokeny w każdym momencie, czy będą musiały one zostać zablokowane na określony czas. No i tutaj też zespół Muzible wspominał o tym, że dla osób, które będą stejkowały tokeny przez długi czas, no to też będą dodatkowe nagrody, również właśnie w formie N F T-ków, być może także właśnie w formie jakichś airdropów dodatkowych, także no wiadomo, im bliżej będzie już uruchomienia, czy nawet już po T G E tokenów, tym pewnie więcej szczegółów się dowiemy, no bo projekt cały czas się rozwija. No i dobra, zbliżając się do końca, Powiem Wam jeszcze tylko, że Muzible uruchomiło na swoim kanale na YouTube cykliczną audycję Piątki w Metaverse, gdzie Tomasz Andel i Tomasz Błoński dzielą się nowościami i tym, co dzieje się w projekcie Muzible, a także tutaj wiedzą, dzielą się swoją wiedzą techniczną z różnych dziedzin przydatnych w świecie krypto. Także jeżeli kogoś to interesuje, to może wbijać na tę audycję, można sobie zadzwonić do nich i zadać jakieś pytanie, które Was interesuje. No i informacje o tych audycjach są udostępniane na grupie Muzible na Telegramie. Ja w opisie tego filmiku wkleję linki zarówno do kanału Muzible na YouTube, jak i do grupy na Telegramie, także będziecie mogli do nich dołączyć i być ze wszystkimi wiadomościami na bieżąco. Także to mniej więcej jest tyle, co chciałem powiedzieć w tym materiale. No i tak jak mówiłem na początku, że do tej pory właśnie zespół, który w większości składa się z deweloperów, klepał kod tak, żeby dowieść to, co zapowiadają, tak, rozwinąć jakiś pierwszy produkt. No i tak jak już powiedziałem, ten pierwszy produkt, czyli live streaming w trzy D, będzie miał swój pierwszy test dwudziestego drugiego maja, także też chciałem właśnie ten filmik umieścić wcześniej, żebyście zarówno mogli sobie w ten piątek, jeżeli po prostu kogoś projekt interesuje, w piątek sobie wejść na ten piątek w Metaverse, tak, na, na YouTubie posłuchać, no a także w niedzielę lub tam kilka dni później zobaczyć sobie właśnie te, ten pierwszy streaming w trzy D z koncertu Don Guralesku w klubie Akademia we Wrocławiu. Także właśnie, żeby, żebyście mieli tą szansę. Dobra, to wszystko, co miałem do opowiedzenia w tym filmiku. Dziękuję za oglądnięcie i do usłyszenia w kolejnym nagraniu. Trzymajcie się, cześć!